Zaglądamy do pudełka z najlżejszym tabletem Kiano SlimTab osiem. Sercem urządzenia jest dwurdzeniowy procesor taktowany zegarem jeden i pięć gigaherca. Tablet posiada jeden gigabajt pamięci RAM i osiem gigabajtów pamięci wewnętrznej. Ekran o przekątnej siedem i osiemdziesiąt pięć setnych cala wykonany jest w technologii I P S, dzięki czemu czernie są naprawdę czarne, a kolory żywe. Na prawym boku znajdziemy czytnik kart pamięci microSD. Bok lewy i dolny są gładkie, natomiast u góry znajduje się większość portów i przyciski. Idąc od prawej jest to przycisk włączania i wyłączania tabletu, gniazdo słuchawkowe, port U S B, przycisk reset oraz przycisk powrotu. W pobliżu przycisku powrotu z tyłu obudowy znajduje się obiektyw aparatu. Natomiast w dolnej części obudowy znajdują się dwa niewielkie głośniki, które spokojnie wystarczą do codziennego użytkowania. W pudełku znajdziemy również adapter U S B, kabel U S B oraz adapter sieciowy. Jeśli chodzi o dokumentację, to w pudełku znajdziemy kartę gwarancyjną oraz instrukcję obsługi. Producent, podobnie jak w przypadku Kiano Young, dołączył do zestawu pięćset książek, które znajdują się na pamięci urządzenia. Ten fakt w połączeniu z wagą urządzenia, które wynosi tylko dwieście siedemdziesiąt jeden gramów, sprawia, że tablet zamienia się w poręczny czytnik e-booków. Jeśli szukasz tabletu, który jest lekki, dobrze wykonany i do tego sprawnie działa, to Kiano SlimTab jest dla Ciebie.